Jestem z Syberii, kocham Syberię, tereny syberyjskie, ludzie i ja to to mówię. I to się wszystko nagrało. No i dobrze, tak. ja się cieszę, że ktoś się dowie. A teraz można powiedzieć jeszcze po rosyjsku. E... <laughs> Cześć. Nie wiem, nie tu godziny czasu, cześć! Witaj, cześć. Miło mi. Miło mi jest. Słuchaj, nie wiem w którą stronę patrzeć. Czy do tyłu, czy w bok, czy w tamtą stronę. No to ja biegłam ze świętokrzyskiej. Nie wiem, jakoś dzisiaj wolno chodzą, tutaj jeżdżą metro. Słuchaj, w ogóle mia miałeś być niespodzianką. Miałem cię zapowiedzieć Aha. za jakiś czas. Aha. Ale jesteś tak ubrana i wszystko pisze. A jest no! No to ja już po prostu nie mam żadnej, wiesz, niespodzianki dla, dla tych, którzy będą, będą nas oglądali. Super. Już się nagrywamy? Nie, nie, nie. A ja właśnie przygotowałam tak jak coś. Co Mama robiła. Poważnie? Tak. To jest maskotka prosto z Syberii? Tak. To jest? A to jeszcze powiedz mi, co to jest za gatunek zwierzęcia, bo ja nie mam pojęcia. To bojęcia. jest fokar. To jest Foka. Foka bajkalska. Bajkarska? No? no, robiłam sama robiłam na drutach. Nie na drutach poczeka na. Ale poczeka na płetwy? Foka ma takie dwa. Y... Tak, ja tak. Jest z, tyłu. Trój jest z biologii, więc nie wiem jak tak? to jest. No. no dobra, ja też miałam czwórkę. <laughs> Chciałam przedstawić Cię. Tak. Właśnie to nie wiem, co mam powiedzieć, bo my się właściwie nie znam, więc. Y... No? Y... Chciałem tylko no. powiedzieć, że dzisiejszym gościem jest y... Y... Ktoś, kto przyjechał prosto z Syberii, nie tutaj na spotkanie, ale pochodzi prosto z Syberii. To, co widać, pewnie po koszulce. No, niestety, nie napisane, ale. Jest tam... po angielsku, w, czy, w czystym, w czystym angielsku. Jestem z Syberii, trzeba zrobić po polsku, chyba. Tak, już... i po rosyjsku pod spodem jeszcze. Ale nie, lepiej, nie. Powiedz mi, Elena. Tak, ale no co sobie tak. skąd jesteś? E... Już się nagrywamy? E, nie, <laughs> <laughs> jeszcze nie. Dobrze, to się wszystko okay. zmontuje spokojnie. Aha, dobra, Powiedz mi, okay. e, skąd jesteś? E... Wiem, że, że przebywasz w Warszawie, tak? Tak. A coś więcej, skąd by przejechałaś, jak dawno przyjechałeś? Tak po, pokrótce. E, ogólnie to ja pochodzę jakby z Altaju. Większość swojego życia, Aha. ja spędziłam na Altaju. Powiedz mi tak Bisu. geograficznie, Altaj to jest południe, tak? O, um, to są poludniowa... okolice Bałka y, Bał. Nie, Kaju? Nie, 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 Już nie ja będę strzelał. Też miałam, miałam trójkę z, z geografii, więc nie będę się mówił, że znam, bo nie. Jest nie, znam. nie, nie. To jest bliżej Kazachstanu i... Aha. Mongolii i... I Chin. Chin. Tak. Okay. To jest tak... Popisze się połączenie... znajomość i tu wy... No. no. Dobra, okej, okay. no nieważne. No i właśnie tam spędziłam 18 lat. Mm -hmm. A jak dostałam się na studia... Mm -hmm. i już każdemu tu ją mówi, już tutaj mówię w Polsce, że jestem znowu Sibirska. Ale nie jestem stąd, bo jak ja zacznę mówić, jestem z bliska, a Altaj, altajski, bo to nikt nie zrozumie. To Nowosibirsk jest bardziej jest? znany i bardziej znany Nowosibirsk Tak, tak. Tomsk też. No i właśnie wszystkim mówię, że jestem z Sibirska. Mm -hmm. Bo ja tam skończyłam sobie. Ty, będąc y, tutaj w Polsce, y, teraz na pewno postrzegasz y, inaczej Syberię. Widzisz Innasz. ją z dystansu i na pewno jest coś, ja to chciałam zapytać. Czego ci, czego ci brakuje, czego na przykład tu nie ma w Polsce? E, ludzi, moich. ludzi moich. Ludzi. A co to znaczy ludzi moich? Inna, jest inna mentalność, gościnność. E, gościnność, mentalność, otwartość. <laughs> Myślę, że. Polska trochę idzie naprzód na zachód. No i nie wiem, jak ja pierwszy raz przyjechałam, to było inaczej bo to studia, jakby czasy studenckie może mm -hmm. bardziej studenci, bardziej otwarcia. Jak ja pracuję już z dorosłymi osobami no, widzę może trochę zamknięci, że jakby. Patrząc, ludzie patrzą na zachód. Mhm. A tam tak nie ma, nie tak, ma na nie, nie, nie ma takich. Nie ma ludzie. Bo ty wracasz do Sibirska, tak? tak? Czy wracasz tam Z... gdzie wcześniej. Na przykład yy, ja wracam do Nowosibirska, ta moje, dużo moich znajomych mam gdzie tam się zatrzymać, a mm -hmm. potem jadę do rodziców, mm -hmm. do bliska. Jeszcze... Jest jednakowo, jest jedna, jednakowo mentalność, tak? tak Czy tak, im tak. bardziej na południe jest jakieś różnice? różnice. Ja jestem z Altaju mm. i jak ja przyjechałam jakby do bardziej większego miasta... mieszaną taką ludność, bo Altajczycy mieszkają bardziej tam w górach Aha. oglądają inaczej. Aha. Bo ja na przykład miałam spotkanie też o Altaju, robię takie spotkanie w Warszawie, o Syberii ludzie przychodzą, się interesują, czytają. Na... Tak, ciepło Syberii, ciepło Syberii, mamy taką grupę, też ludzie pytają dlaczego ciepło Syberii. No i ja akurat mówię, że Ludzie są otwarci ciepli, mają gorące serce, chociaż tam jest zimno, ale mm -hmm. mają gorące. To znaczy gorące serce? Gorące serce, no takie dobre, otwarte gościnne. inne, mm -hmm. szczere na przykład, szczere, ludzie są szczerzy, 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 że to co myślą to mówią, nie ma tak, jakby tak, tak, wszystko mówią to Szczerze, chcą, tak, że... tak, tak, u nas nie ma żadnych takich obgadywań, ja tutaj jakby w korporacji pracując Aha, to, to widzę, to trafiłaś, no, widzę, że Aj, u nas takiego nie ma, nie ma, każdy mówi, o sobie, co? I takie prostsze życie, jak gdyby jest, tak? tak? A tak. ludzie żyją bliżej natury, na przykład, bliżej przyrody? E, tak. Czy, czy jest, e, a teraz odchodzą? Ja domyślam się, że w ogóle jest bieda, tak? Że jest ciężko? E, no, bardziej na Altaju, na Syberii jest ciężko, bo też. Nie wiem jak na przykład pomóc na przykład moim rodzicom, że małe zarobki mhm. w Polsce widzę, że tak samo i mniejsze miasto to gorsze. gorsze warunki życiowe. No ale ludzie są zadowoleni co mają, z czego mają mhm. i no... biednie, biednie, nie wiem. Na przykład Alta jest bardzo turystyczna. No, jakby, jak mama mi mówi, że w administracji nie ma pieniędzy i jest bieda, nie ma dróg i tak dalej. Trudno, jak ja przyjeżdżam do Polski. Myślisz, mamy. że jest korupcja? Myślę, że tak, mm -hmm. jest. No. W ogóle jest taka moda na Syberię w Polsce. Ja mam bardzo dużo znajomych, którzy myślą o wyjeździe, wiesz, myślą o takich wyprawach, wiesz, to jest tak ogromny obszar, że w ogóle jest czym wybierać. Tak, teraz... A jak myślisz skąd się bierze ta moda? Skąd, Dlaczego ludzie chcą jechać? Dlatego, że jest egzotyczna? Dlatego, że jest nieodkryta? Nieodkryta i dzika. Chodzi o to, że. Dzika. Moim zdaniem jest tak, że uważam, że Polacy już się znudzili Europą. Europą mhm. tak, I trzeba, potrzebne jakieś takie bardziej dzikie, auta na przykład nazywają dziką rosyjską Szwajcarią, Można żyć, bo ona jest po prostu. auta jest przepiękny. Ludzie teraz z Rosji wyjeżdżają tylko na autę, bo nie mają możliwości wyjazdu za granicę. Aha. Tak, tak. Że jest jest ograniczony, tak? Nieograniczony wyjazd, a chodzi o pieniądze. Aha. E... Jest za drogo drogo, bardzo drogo Trzeba załatwić wizję, trzeba to, to, to. I... Po prostu trzeba zbierać pieniądze przez cały rok, żeby wyjechać za granicę. Powiem tak, że ja kocham swoją Syberę, kocham Polskę i pozostałe jakby tereny. To się ja nagrywa, to nie, się nie, nie jestem nie zainteresowana. Powtórz, że kochasz Polskę, to <laughs> już zawsze. Tak, w pracy. nie. Nie, właśnie ja cały czas, jak ja z ludźmi rozmawiam, to ja mówię, że angażowałam się w kulturę polską. Jestem z Syberii, kocham Syberię, tereny syberyjskie, ludzie i ja otwarcie to mówię. I to się wszystko nagrało. No i dobrze, tak. ja się cieszę, że ktoś się dowie. A teraz można powiedzieć jeszcze po rosyjsku. E... <laughs> Nie? Nie, dobrze. Ja lubię Polskę, ja lubię Syberię i ja gotowa walczyć za... отношения, хорошие отношения между Сибирью и Польшей, между вот именно этими территориями. Ну, хоба Северобайкальск, Более таким небеспечным месяцем было, где были мы хакусы месяцы. То есть со горонцей жиру Да, правда, сам такие месяцем в Сибири. Так, и были мы там в марте, там было хоба минус 40, 37 максимально. Pamiętam, było bardzo zimno, wiało ogólnie, domek był taki drewniany, stary i akurat spałam w tym rogu, gdzie wiało. I ja marzłam i wieczorami, bo strasznie włączali światło. Trzeba było iść... A to po co tam wyjechaliście? No też rodła gorące. A, zimą... znaczy no zimą to wiosna właściwie, tak? już? Nie. Wiosna na bajkale, jakby to jest bajkal. Aha. Ale bajkal się topi dopiero w czerwcu. Tak? <gry> tak, prawie jakby na początku czerwca. Już się pękają te lód, pęka. No, ogólnie w marcu jeszcze można na początku kwietnia do połowy kwietnia chodzić po bajkale pieszo. Chodziłeś? Tak, oczywiście. Jakie ale... wrażenie? Pękało. Już pękało, ludzi już pękało, strasznie trzeba było uciekać na, na brzeg. Strasznie mało. A wieczorami właśnie... Znaczy rozumiem, że szybko uciekaliście z jednego tak. końca, na drugi bieży, na drugi koniec biegiem. Tak jest zdążyliście. 10 km. No, to akurat. Biegiem to tylko 5 No można na przykład tym, nar, nar, na nartach. Aha. Normalnie, ale trzeba też uważać, bo tam są różne torosy. Można gdzieś spaść. Bajkał jest przepiękny, ale ja ostatnio bardziej propo, proponuję jechać na auta, bo bardziej czysty niż Bajkał. Bajkał teraz ostatnio ma ekologiczny problem taki, bo dużo turystów, dużo Chińczyków. No właśnie, chciałem zapytać o Chińczyków, wiesz, bo no. widziałem ich dużo w Krasnojarsku, W, w i ich po prostu... Irkutsku, tak? I po prostu Chiński. Tak? już prawie, widzisz, albo Praszam, to... Wie, tak, tak. Rzucasz walonką? Wiesz, jak to wygląda, walonka. Wiem? Walenki po rosyjsku. Wiem, wiem. takie ocieplone buty, no? Przed, do tyłu. No. I gdzie zakręci ten walonek? <noise> w tej stronie trzeba szukać.